Jest złota obrączka, nie wierzę. Punca. Jest złota obrączka. Jest złoto. Jest. Jest złoto. Pięknie. Piękna złota obrączka. Myk do fantu. Piękna. Pięknie. Pierścionek, ale piękny. Cześć, witam wszystkich serdecznie, Wiewiór z tej strony. I dzisiaj Trzebinia. Chochelskie czy coś takiego, chochelskie. Coś takiego, jest ze mną Paweł, przywitaj się. No i co, będziemy atakować tu. O, już nam grają. <laughs> Dobra.
Pierwszy klient.
Nie przedłużajmy do pierwszego sygnału. Ty, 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 ty. Sygnał. 20 groszy. Myk do fantu. Do nas. I mamy szkieło i 2 złote PRL. Ale w ładnym stanie. 83. Pozdrawiamy. Myk do fantu. Do następnego. Kolejne 2 złote PRL. Myk do fantu. Do następnego. Ładny srebrny medalik. No i gitarka. Gruby. Od razu widać, że srebero. Ładny. Ładny. Myk do fantu, łańcuszka szukamy. Do nas. I mamy 10 zł PRL. 3 dni kopania.
Myk do fantów. Do następnego, masakra. 20 eurocentów. Myk do fantów. Do następnego. I mamy pierścioneczek. I to będzie punca jest. Punca jest, panie. 2, 5. Sreberko chyba będzie. Tak, 925, sreberko. Piękne. Z takim kamieniem. Przesuwałem go i przesuwałem go, wiesz, o co chodzi. Myk do fantów. Dwa sreberka są. <laughs> Do następnego. I mamy następny pierścioneczek. Ale zwykły. Jak się dobrze przyjrzymy w domu. Ale miedziucha będzie. Nie ma próby. No ale jest, dobra. Myk do fantów. Do następnego. I kolejny medalik. Sreberko. Taki maciupki. Ale jest. Ładny, myk do fantów. Do następnego. Pięknie, mamy go. Mamy go.
Haha. Calutki łańcuszek. Calusi, srebereczko. Pięknie. Ha. Paweł. No, calutki. Elegancio. Pięknie. Myk do fantów. Do następnego. I Ziko wpada. Złotówa. I obok sygnał. Myk do fantów. Może na żywo kopniemy. Na żywo. Wejdzie. W sicie, w sicie coś jest. Jest to 10 groszy. Myk do fantów. Do następnego. Śmieciury. No i co, żegnamy się z tą miejscówą. Do zobaczenia na podsumowaniu.